Cześć, witajcie, z tej strony Graku. Witam Was bardzo serdecznie w tej y, produkcji, która jest poradnikiem, ale nie jest poradnikiem. To są tylko takie moje luźne wskazówki, co należy zrobić, co można zrobić, żeby po prostu zacząć się bawić w V S-ki, czyli jak się zacząć bawić w V S-ki, co trzeba wiedzieć i tak dalej, i tak dalej. O tym zapewne już mówili inni ludzie, no ale z racji tego, że pojawiły się takie pytania na moim kanale, to zadecydowałem, że stworzę taki film. Tutaj w tle macie moją rozpiskę, jaką robiłem właśnie w tym, znaczy nie rozpiskę, tylko jedną z tras w rozpisce. No i trochę mną rzucę, bo na początku pisałem z kimś na telefonie, a potem już się zająłem konkretnie jazdą, jak każdy dobry pracownik V S-ki. Otóż tak, zaczniemy sobie, co to w ogóle są te wszystkie wirtualne spedycje. Wirtualna spedycja to jest no po prostu tak jakby no, spedycja, tylko że stworzona na podstawie forum, bazująca na grze Euro Truck Simulator dwa. I tutaj żadnej, nie wiem, żadnej takiej zaskakującej rzeczy nie ma. To jest po prostu, działa to w taki sposób, że osoby z forum zlecają ci to, gdzie masz jechać, ty wykonujesz to, udowadniasz to, że ty gdzieś tam pojechałeś. No i to potem wrzucane jest do wszystkich systemów, rozliczane i jest, że tak powiem, dorabiana do tej gry jakaś dodatkowa ekonomia, nie? To, to jest taki, taka modyfikacja, która nie ma nic kompletnie związanego z grą, chociaż trochę ma, właśnie przez to, że jest oparta na niej. Po co ludzie tam idą w ogóle? No, to jest akurat pytanie takie, które dotyczy właściwie różnych warstw społecznych, czyli po co w ogóle ludzie zrzeszają się w jakieś grupy? No to jest po prostu, yy, że, że tak powiem, trackerskie community, które spotyka się gdzieś tam na jednym forum, na jednym TeamSpeaku. Wspólnie jeżdżą, wspólnie grają. No to są ludzie o podobnych zainteresowaniach i to też prowadzi do tego, że kilometry spędzone na właśnie czymś, co jest TeamSpeakiem, czy jakimś innym Discordem, czy Skype'em, obojętnie, są o wiele lepiej spędzonymi kilometrami niż tak jak jeździcie sami i słuchacie czegoś z YouTube'a, czy też na przykład sobie oglądacie jakiś film albo słuchacie muzyki. Także już wiecie, po co ludzie tam idą. Po prostu, żeby się zrzeszać w grupy, żeby przyjemnie, żeby nadać tym kilometrom jakiś sens, bo tak jeździć w tej grze bez sensu to no mnie to nie jara, ale też są ludzie, którzy to lubią. Następnym punktem, bo tak sobie czytam z kartki, znaczy z kartki, z notatnika i omawiam to na spokojnie, co ty musisz lubić, żeby w ogóle iść do V S-ki. No musisz lubić realizm, bo to jednak dodaje realizmu, musisz się rozliczać z kilometrów, z paliwa, przestrzegać tam najczęściej spalania, chociaż niekoniecznie, różnie V S-ki do tego podchodzą. Robisz zdjęcia, po prostu bawisz się w to realnie. Tutaj nie chodzi o to, żeby wyłączyć ruch A I, odpalić sobie przyspieszenie i robić najwięcej kilometrów w firmie przez miesiąc, załóżmy sto tysięcy.
Gdzie inni będą robili po trzydzieści, będą się świetnie bawić, a ty będziesz kombinował. To nie o to cho-, to nie o to tu chodzi. I musisz być też nastawiony, że dostaniesz jeden ciągnik, którym będziesz jeździć przez jakąś tam określoną ilość czasu. Różnie jest to określone w V S-kach. Ja na przykład jeździłem sześćdziesiąt tysięcy i dopiero mi wymienili ciągnik, ale są ogólnie przyjęte zasady, na przykład, że ktoś może zmienić ciągnik po stu tysiącach. No i wy możecie sobie pomyśleć, tak jak jeździcie na singlu i zmieniacie ciągnik tam co parę, ty-, co parę tysięcy, takie Boże kochany, pięćdziesiąt czy sto tysięcy albo i nawet dwieście, żeby zmienić ciągnik, no porąbało ich. Ale w V S C te kilometry robią się inaczej i też właśnie w życiu prawdziwym nikt nie zmienia wam ciągnika co chwilę, bo wam się tak podoba. To nie o to tu chodzi. Lubić, musicie też lubić jedną naczepę i prawdopodobnie być nastawieni na to, że nie będzie można korzystać z własnych naczep, czyli z tych tak zwanych own trailerów, które dodał S C S w patchu bodajże jeden trzydzieści jeden albo jeden trzydzieści dwa. Dlatego, że programy, które, y, ustawiają nam trasy, czyli że możemy sobie w programie z-, ustawić, że jedziemy stąd dotąd, to one po prostu nie działają na te właśnie własne naczepy. Ksyzan sobie z tym nie poradził i jeżeli ktoś tam sobie z tym poradzi, to będzie naprawdę duży sukces. No póki co jesteśmy skazani na naczepy z rynku przesyłek, tak jak to było kiedyś. Istotną sprawą też, jeżeli chodzi o to, że musicie po prostu ten, lubić rozmawiać z ludźmi i przebywać z ludźmi. To, to, to V S K to nie jest miejsce, gdzie po prostu się jeździ sam dla siebie, tylko właśnie się rozmawia z grupą, siedzi się z ekipą, tworzy się jakiś właśnie zespół. No i istotną sprawą do tego, żeby budować zespół, jest mikrofon. Wy musicie słyszeć swoich, y, towarzyszy z V S-ki, bo jak tego nie słyszycie, no to no bez sensu. Takie pisanie na czacie jest moim zdaniem średnie, bo to nigdy nie oddaje tego, kim ten człowiek jest. Jednak już jak jest rozmowa, jak jest kontakt, to jest zupełnie inaczej. I to też, y, jest kolejny taki punkt, że wy po prostu musicie nawet nie lubić rozmawiać, ale po prostu siedzieć na tym TeamSpeaku, żeby tworzyć ten zespół. Następnie przejdziemy do wyboru V S-ki. Jak wybrać V S-kę? Głównie na podstawie zasad, jakie panują w tej V S C. V S-ki dzielą się na przykład takie, które robią trasy, yy, po prostu, ale są też V S-ki, które na przykład jeżdżą na fotorelacje, czyli jedynym celem, jaki ty musisz osiągnąć, to po prostu pojechać jakąś trasę i przygotować z niej jakąś fajną fotorelację. Nie wiem, jak jest teraz na tym rynku, czy te V S-ki w ogóle jeszcze są, ale wiem, że swego czasu było ich trochę. Także możecie się tym zainteresować, ale ja jednak odradzam tą formę. Tam zdjęcia robić to sobie każdy może sam.
Dlatego też po prostu na podstawie zasad, załóżmy, idziecie do firmy i firma ma w regulaminie napisane, że trzeba robić miesięcznie trzydzieści tysięcy kilometrów, a wy wiecie, że na przykład dycha to jest taki wasz maks, no to od razu odrzucacie V S-kę, dziękuję, do widzenia. Idziecie do następnej. W następnej jest na przykład tak, że musicie się rozliczyć raz na dwa miesiące, tak jak jest to u mnie w V S C. I mało osób w ogóle przyciąga takie długie terminy, ale jest taka możliwość. Jak ci się odechce grać, to po prostu Euro Truck sobie leży, potem ci się znowu zachce grać, przychodzisz, robisz rozpiski, możesz nawet, jest taki kierowca Finlandia, który jak go nie ma, to nie ma go z miesiąc, ale jak już przyjdzie, to potrafi machnąć tam w kilka dni dwadzieścia trzydzieści tysięcy kilometrów. No bo to jest użytkownik starej daty i po prostu no już mu się tak nie chce grać, ale jak się zachce, to gramy konkretnie. Także to jest bardzo ważna sprawa, czyli po prostu regulamin, żebyście się z nim zapoznali. I tu, jeżeli chcielibyście zacząć zabawę w V S-ki, to jak najbardziej polecam moją V S-kę, bo forum jest otwarte, to takie podstawowe. I tam właśnie jest regulamin, z którym możecie się zapoznać i w regulaminie jest właściwie wszystko napisane. Nie wszystko działa, tak jak na przykład moduł serwisowy, czy też moduł wlepiania mandatu za przekraczanie prędkości, ale bardzo wiele rzeczy działa, wszystko jest tam opisane, a to jest bardziej taki przewodnik po V S C. Co robimy, jak robimy, gdzie robimy, z kim robimy, co, gdzie i jak. On wyjaśnia cały, że tak powiem, cały sens V S-ki, o co w niej chodzi. Plus do tego warto się zapoznać z, z historią firmy, czy ona już trochę tam siedzi na rynku, czy nie, no bo wiadomo, po co iść do firmy, która ma tam za miesiąc upaść. Odradzałbym też firmy, w których po prostu prowadzą je y, dzieci. No łatwo możecie za, za, zauważyć na przykład na forach, po komentarzach w dziale takiej V S-ki, czy, czy ona, czy tam się z niej wyśmiewają, czy nie wyśmiewają. Bo nie ma nic gorszego niż po prostu szef, który jest dzieciakiem i mielibyście z nim potem więcej problemów niż pożytku. Warto pchać się w dojrzały zarząd, ale to też nie jest takie proste. Ja już po tych wszystkich V S-kach, w których byłem, wiem po prostu, że to no i tak, tak naprawdę nie zależy od tego, ile ktoś ma lat, tylko jakim jest człowiekiem. To powinno być, że tak powiem, wyznacznikiem. Po prostu. Patrzcie na człowieka, nie oceniajcie go po tam jakiś po wyglądzie, bo to jest tak, tak, tak właściwie, to jest taki wygląd, nie? Wygląd w postaci liczby. No dobra, nie będziemy tutaj y, rozpowiadać się dalej, lecimy na następny punkt. Nie kręć, bądź szczery i pytaj. Kto pyta, nie błądzi. Warto pytać właśnie zarządu, czy też innych pracowników, ale skłaniałbym się jednak do zarządu, bo były też nawet u nas ostatnio sytuacje, że ktoś komuś powiedział, że ma robić tak, no i miał tak robić, a jak tak zrobił, to się okazało, że to jest po prostu błędne rozumowanie Dlatego lepiej skierujcie się do zarządu, niech on wam wszystko wyjaśni, jeżeli coś nie jest napisane na forum. Najpierw sprawdźcie, zapoznajcie się. U nas na forum są wszelkie poradniki, jak zainstalować ten nasz cały system i tak dalej, i tak dalej. Są osoby, które walczą z tym cały dzień, a ja z tym walczyłem dwadzieścia minut. Odpaliłem poradnik, który nagrał jeden z prezesów. Patrzę tu, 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 dobra, cyk, pyk, uruchomione, działa. Pojawiłem się na mapie, wszystko sprawne. Więc szukajcie, grzebcie i jak dopiero jak nie znajdziecie odpowiedzi na wasze pytanie, no to skierujcie się do zarządu. Chodzi też o to, żeby być szczerym, nie kręcić, no bo no w ogóle to jest bez sensu całkowicie. Mówcie jak jest, nie przejmujcie się i tyle. Wy jesteście tylko ludźmi. No i ostatni punkcik, który chciałbym tutaj poruszyć, to jak się zwolnić. Po prostu. Cześć, witajcie. Miło, miło było tam z wami, załóżmy, grać, czy tam być tutaj, ale nie podoba mi się to i to, dlatego odchodzę, albo po prostu nie mam czasu, nie mam weny, nie chce mi się, kilometry są, załóżmy, wymagania są zbyt wysokie, czy coś tam. Ja tak się zwalniałem z V S-ki M T T, którą też, też wam polecam. To są dwie V S-ki, które polecam, czyli moja M P Transport, znaczy moja, ta, w której pracuję, i na przykład M T T Logistic też mogę śmiało polecić, bo jest to normalny zarząd. I to była V S-ka, w której ja się zatrudniłem. Stwierdziłem, że no spoko, wygląda fajnie, przedstawienie fajnie, fajne, że tak powiem, podejście do ekonomii, czyli że ja dostałem Scanię czwórkę i nie mogłem nią właściwie wyjeżdżać za daleko od kraju, a już w ogóle na Niemca czy coś to nie mogłem pojechać. Takie podejście, nie? O, wymuszamy Hondzie i wjeżdżamy. Tutaj macie naszą bazę, którą też się nie dostaje tak zaraz na początku. No więc omówiłem wam tak na szybko co i jak. To nie jest poradnik, to jest tylko taki mój luźny wykład. Mam nadzieję, że się spodobał. Trzymajcie się. Cześć!